Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Assassin's Creed Odyssey. Zostawcie oczywiście kciuka i komentarz, a jak jesteście nowi, to nie zapomnijcie, tam na dole jest taki czerwony przycisk, musi być szary. Obok niego, jak go klikniecie, pojawi wam się też dzwoneczek, żeby otrzymywać oczywiście powiadomienia o streamach i nowych filmach, które są codziennie o piętnastej i o siedemnastej. I dzisiaj w tym odcinku mm, poleciałem sobie na Elis, bo mamy tutaj questa, który jest fragmentem łamigłówki, który się nazywa fragment łamigłówki. Jest on nam potrzebny do tego, żeby na wyspie Lemnos ukończyć starożytną twierdzę, czyli dostać się do tego jednego skarbu, do którego wcześniej się nie mogliśmy dostać. Ale zanim to zrobimy, to oczywiście sobie rozdajmy jeszcze punkcik umiejętności, który dostaliśmy w poprzednim odcinku. Plus trzydzieści procent obrażeń zadawanych sztyletem, dlatego że właśnie tym, tą bronią sobie gram. Ulepszyłem, nie ulepszałem żadnego tutaj ekwipunku, mam na razie na sześćdziesiątym czwartym levelu wszystko. Dobra, lecimy. Lecimy do warsztatu Fidiasza i pogadajmy z nim, ponieważ tutaj był quest, który polegał na tym, żeby znaleźć y, trzy różne y, graffiti na...
Phidias, I should have never doubted that you were in danger.
znaleźć trzy różne fragmenty łamigłówki, które były na różnych posągach.
Here it is, the Skitali. Now I can decode the messages. I will avenge you, Phidias. Rest assured of that.
Ok. No i tak jak mówiłem, to wysyła nas właśnie tutaj do tego miejsca. Wysyła nas to właśnie do tego miejsca, więc sobie szybko przeteleportujemy się. Dzięki temu, a właściwie bez tego questa, byśmy nie mogli w ogóle się tam dostać. Nie wiem, czy wzywanie Fobosa jest dobrym pomysłem. Zwłaszcza, że jest tutaj dość nierówny teren, ale spróbujmy podjechać kawałek. No i właśnie tam, do tego skarbu się dzięki temu dostaniemy. Wezmę sobie, zejdę, bo i tak bym tutaj nie przejechał. No i dobra, lecimy do starożytnej twierdzy.
Okej. Musimy ich tutaj kilku pościągać, tych gości jeszcze.
Who's doing that?
Żebyśmy mieli tutaj spokój przy tym rozwiązywaniu tej zagadki.
Nothing.
Na finkę gościu właśnie spadłeś, nie? Dobra, jeszcze tego też sobie ściągnę w razie jakby mi tu przyszedł. Okej. No i dobra, teraz zagadka. Rozwiąż zagadkę, aby otworzyć drzwi. Skytel, który miał przy sobie Fidiasz, powinien ci w tym pomóc. Okej. Więc wejdźmy sobie do ekwipunku. I teraz tylko gdzie to mamy? Pewnie tutaj. Jest. Drążek Scytale to metoda szyfrowania, dzięki której Fidiaszowi udało się odczytać znalezione przez ciebie wiadomości. Symbole muszą przedstawiać sposób dostania się w jakieś miejsce. Czyli tak, mamy jakieś dwa miecze, tak?
Scytale message told me to find a secret room in the stronghold in Limnos. So, that's where I should go. Maybe
Dobra, mamy to. Okej, to było pierwsze. Drugie jest jakiś gościu przebrany za Indianina, nie wiem co to jest. I lew potem.
if I press here.
To jest chyba to.
Huh? Hey, you!
Potem mamy to. A na końcu mamy to. I w ten właśnie sposób dostajemy się do ostatniego skarbu w starożytnej twierdzy.
Someone went to a lot of trouble.
Naprawdę muszę się aż przenieść, żeby tam wejść? Nie mogły się te drzwi po prostu otworzyć? Ciekawe co tu jest. Ostrze Atlantów, drachmy. Czy to nie będzie przypadkiem ostatni też artefakt do zadania związanego z Atlantydą? Nie. Jeden artefakt jest na Lesbos, ok. Czyli na ostatniej miejscówce. Zobaczmy w ogóle te ostrza.
W sumie nie wiem, czy one nie są lepsze, tak szczerze mówiąc. Gdybym je ulepszył. I dodał właśnie tutaj czterdzieści procent do obrażeń podczas ataku od tyłu. W nie. Muszę to sprawdzić. Okej, dobra, no to tak, ten quest ukończony, jak widzicie. Cieszy mnie to bardzo. Mamy dwa questy fabularne. I właśnie nimi byśmy się teraz zajęli. Bo zostało nam albo popłynięcie na Lesbos, gdzie mamy jednego czciciela, albo Macedonia, gdzie mamy też questa związanego z już dodatkiem. I tutaj jest też quest od tej babki. Albo po prostu udamy się do Aten i zrobimy sobie questy fabularne. I chyba zrobimy sobie najpierw na początek questy fabularne. Aha, muszę stąd najpierw wyjść. I jak skończymy te dwa questy fabularne, które są w Atenach, to dopiero wtedy... Mogę wyjść? Mogę. To dopiero wtedy weźmiemy i udamy się na Lesbos po tego jednego czciciela, a potem z Lesbos udamy się do Macedonii i tam dokończymy jakby tamtą tam zabawę, nie? Na tamtej wyspie. Dobra, więc wyjdźmy jeszcze z tej starożytnej twierdzy. Okej. No i do Aten, do Aten się udajmy. Brakuje nam też jeszcze jednego czciciela, który nie jest zaznaczony, którego jeszcze nie odkryłem, ale podobno go znajdę podczas misji fabularnej jakiejś, więc najprawdopodobniej podczas jednej z tych dwóch misji go spotkamy. Dobra, w którą ja stronę mam iść jeszcze mi tylko powiedzcie tam, okej.
Goddess of war and
Tu w Atenach mam taki mniej większy pro, taki problem delikatny, że wszyscy mnie praktycznie tutaj tropią, nie? Tutaj mamy dwóch gości, którzy mnie cały czas ścigają. Właśnie z powodu tego, jakiego questa teraz wykonujemy. Więc nie mogę też zbliżać się tutaj do Ateńczyków, bo oni też są według na, na mnie wrogo nastawieni. Jedynym bezpiecznym miejscem i obszarem, w jakim się mogę znajdować w Atenach, to jest tutaj, ten obszar. Dobra, questy fabularne.
Z Sokratesem pogadamy później, najpierw tego gościa.
It'll be a disaster. A disaster, I tell you.
Calm down. What are you talking about?
My masterpiece! It will change everything. Amuse, astound, titillate, and open people's eyes to Cleon's machinations. But I need you.
I am no actor or poet, Aristophanes.
By the gods, no! It's Thespis! My leading man is missing! A play with no star is no play at all.
How do you know he's missing?
He never misses a rehearsal, unless he's drunk, or with a woman, or a man.
Could be anything, then.
No, he knows how important this is. He wouldn't let me down. Something must be wrong.
You could just get another actor.
Oh no! Thespis always draws a huge crowd for his performances. The more people who experience my blistering indictment of Cleon, the better.
So where would I find him?
Thespis usually doesn't go far from his home. You'd best start there.
This shouldn't take long. Prepare the show, and I'll be back as soon as I find him.
Okej. Okay. Idźmy najpierw z tym questem. Mam nadzieję, że nie ma to wpływu na to, jak się fabuła potoczy, który quest zacznę robić najpierw. A, tylko gdzie tu było wyjście, jeszcze mi powiedzcie. <coughs> Przepraszam. Mm, tutaj? To było wejście na piętro. A, no to wyjście musi być tu w takim razie. Dobra. Są jedyni goście, którzy są po mojej stronie aktualnie, bo w Atenach mnie wszyscy szukają. Czekajcie, czy ja nie będę miał bliżej od jakiegoś miejsca teleportacji? Z tego będę miał chyba najlepiej, bo tu mnie szukają goście. Też może nie. Idźmy z buta, może lepiej będzie. Teoretycznie nie powinienem się na nich natknąć. A w praktyce idę prosto na niego. I tu w Atenach też nie mogę spłacić tej nagrody jakby, nie? Ona po prostu jest. Ale ona jest chyba tylko na tamtym terenie. Takie mam wrażenie.
Że tu nikt inny za mną nie podąża. Możliwe, że tylko tam mam ten problem. Dobra, no idźmy, nie? Czekajcie, bo tu wchodzę do... O. Myślałem, że wchodzę na teren tego budynku, a <laughs> przeskoczyłem przez płot i idealnie na ten teren wszedłem. Kassandra, nikt cię nie prosił, żebyś wchodziła na ten mur.
This must be Thespis' house.
Okej. No to wygląda tak, jakby oni mnie po prostu tylko w tamtym miejscu szukali.
You don't look like an actor, unless you're playing an Athenian guard.
I... I...
Hush! I'm going to ask some questions, and you're going to answer.
But Commander Rhexenor...
What's your name?
Boulis.
Well, Boulis, it's your choice whether you walk out of here. Do you understand?
Yes.
Tell me, what are you looking for?
Some stupid play. They don't tell me anything.
Play?
I just do what I'm told, and they told me to destroy the manuscript.
What have you done with Thespis?
S- some of the boys are meant to keep him drunk in the tavern down the street.
You'd better be telling me everything.
All I know is they wanted to keep this actor busy. See for yourself, he's at the tavern.
You sure that's all?
I just follow the commander's orders. I don't ask questions.
Do something worthwhile and join my crew. You're loyal, and you follow orders.
You take me?
What do you say?
To get away from Athens? Thank you. Thank you.
Czemu nie? Jaką masz, gościu, zdolność? Szkodzenie do szczepów. Nie chce mi się tego w sumie zmieniać. E, dobra, gdzie mam iść teraz? Tutaj. No to niedaleko. A, w sumie nie zwróciłem uwagi na znacznik.
Wybieram życie aktora. Porozmawiaj z Tespitem w tawernie. A to czekajcie chwilę. Czy to mi likwiduje? Odkrywając prawdę. Nie no, chyba mi nie zlikwiduje tego questa. Jak mi zlikwiduje, to się troszeczkę wkurzę.
And then I said to him, if this is your wife...
I think he's had enough.
And what business is it of yours, friend?
Yeah, what's business? Oh, look at you.
You'd best be leaving.
I'm just here for Thespis. He's drunk, and I need to get him home.
What are you, his mater?
Let's say extended family.
I don't think you understand the situation. Commander Axenor's orders are he's not to leave.
I said I'd stay. Don't want trouble.
If you don't want to leave with your head stuffed up your asses, you'll go now!
We'll be seeing you, Misthios. The commander's not a man to be messed with.
I's not feeling too good.
Najebany to do domu. Tędy przejdę? Przejdę.
Ti?
Łowca tędy łazi, ale jest na biało, więc spoko.
He said, you're behind the mask, you'll be perfectly safe, he said. You so strong, Ekaterini. Whee! Giddy ups! My parents said you'll either be an actor or a drunk. <laughs> I fooled them. I became both. Told him Cleon will kill us all. It's more assaults than satire. The sausage seller was my idea. Then I will... I will gather my, uh... What was it again? Oh yes, sausages. Mm. Thank you, but you can go no further. For I know true love.
I just need you ready to perform tomorrow.
Of course, and I just need my muse. My love, I can't, I won't perform without her.
You will perform.
Uh-uh, not without Ekaterini. A divine name for a divine body. I mean being.
Those men in the tavern, who were they?
Oh, the admirers? Harmless, really. And I do like a man in uniform.
You need to sober up. This play's important.
So's Ekaterini. I need my muse. Please, she's just west of here at the House of Aphrodite.
If it means you'll do the play, I'll find your muse.
O, ktoś tu wpierdziel chce dostać.
Going to enjoy this. I'll mess that pretty face right up.
No need for jealousy. Just because your <laughs> mother was a goat. Like mother, like kid.
You need to die!
Let me tell you a secret. It's a good
Say hello to hate!
I love you.
Nie żeby coś, nie, ale mój orzeł was nawet porobił.
There'll be no...
I sometimes wonder if leaving Kefalonia was a good idea.
Okej. Dajcie questa. No i idziemy dalej. Idziemy dalej. Teraz zrobimy sobie tego questika. Zgaduję, że Sofokles nadal na nas czeka, tak? Tak, okej. No to git. To bardzo dobrze. Pytanie tylko, jak ja mam tutaj wejść. No, tutaj ktoś na mnie nagrodę wystawił. Posąg Demeter i Kory. O. Nie przychodziłem tędy ani razu, nie? Ja mam ochotę ściągnąć tylko tego gościa, który na mnie nagrodę wystawił.
Keep away! Something's out there.
No nie wiem, czy ma to sens w sumie.
What was that?
No, on tu sika. No nie zrobiło mi to różnicy, nie? Dlatego się zastanawiam właśnie, czy to ma sens. Ale jak widać, nie miało to sensu.
News.
Hmm, not my usual type. Too many muscles. But if you've got a drachmae, we can come to an arrangement.
Thespis said I'd find you here.
Ah, my darling Thespis, an artist in so many ways. But let's talk about us.
You don't understand. I need your help.
So many do. These hands have helped more people than Hippocrates.
No. Thespis told me to find you.
Well, I'm not giving discounts to his friends, if that's what you're thinking.
No. Thespis wants you to go to him. He needs you to help him perform tomorrow.
Thespis does love to perform, but he'll be doing it without me this time.
But you're his muse?
Commander Rhexenor has made it clear it would cost me my life if I were to associate with Thespis right now.
I've been hearing about this Commander Rhexenor a lot recently.
He's one of Cleon's favorite dogs. I've heard stories from some of the girls. Likes to play dress-up, got a fancy robe and mask. Likes to hurt people too.
I'm sorry.
He runs the local garrison. His men are always here. They'd tell him in an instant if I was gone.
Why would this commander threaten you?
It's all to do with his stupid play. They're doing everything they can to protect Cleon's image.
Still, to threaten you?
Actors are a superstitious bunch. Commander Rhexenor knows Thespis won't perform without his muse waiting in the wings.
Don't worry. I'll deal with Commander Rhexenor.
You don't understand what a bastard he is. He's more than just some Athenian soldier.
What do you mean?
Secret meetings, strange visitors. He gives me the creeps. You'll have to kill him. There's no other option.
If I do this, will you go to Thespis?
It'd be my pleasure.
Where can I find the commander?
In the barracks across the street to the north. The girls have to visit him there when he wants servicing. Doesn't have the stamina to come down here.
Can you describe him?
He wears one of those big, stupid helms. Makes up for other areas.
To jest na sto procent nasz czciciel, ten trzeci.
Don't worry. I'll take care of him.
Bring me back his little sword as proof.
I'll be back soon.
Let no man be called happy before his death. Till then, he's not happy. Only lucky.
Blizny, którymi czciciele poznaczyli demokrację, były nie do przeoczenia i wszystkich przejmowały grozą. Czy był to niespodziewany zwrot w głosowaniu nad wojną, czy uparty polityk znaleziony martwy w rynsztoku? To były blizny, a Rhexenor był ostrzem, jakkolwiek by się opierali Ateńczycy, jego subtelny dotyk zawsze skłaniał ich do głosowania za wojną i wypełnieniem woli kosmosu. No i mamy go. Okej.
There seems little doubt that Rhexenor is aligned with the cult of Kosmos.
Przed sekundą tam w sumie byłem. Przed sekundą tu w sumie byłem, nie? Ciekaw jestem, czemu go wcześniej nie ściągnąłem, w tym sensie, że jak tu byłem za pierwszym razem. Bo ja ten obszar już dawno mam ukończony. A ty kurna, co żeś tu mnie znalazł? Nie wiem, skąd ten koleś się tam wziął u mnie na plecach, no ale pozdro. Po co mi ta pochodnia? Do widzenia. Okej. Ten typ ściągnięty. Tu nam się odkrył oczywiście kolejny jakby do tego gościa trop. Tylko nadal w sumie nie wiadomo, gdzie on jest, nie? Bo wiemy, że ten jeden jest tu, a na tej wyspie nie ma żadnego aktualnie. Zobaczymy.
Is this proof enough of his death?
Not quite the sword I meant, but as long as he's dead.
My part is done. Go make sure Thespis is at the theater in time for his performance.
You are too tense. Come here and lie a while. We've time to have a little fun. Or is it always business with you?
Is it with you?
So blood does pulse in those veins.
It roars. But what of Thespis?
Thespis is an actor. Half the girls here have been his muse at one time or another.
Mam nadzieję, że nie spierdoli mi to misji.
Now, we need to worry about Thespis and Aristophanes' play.
This play is important to you.
With it, we hope to make change, for the better.
I can see there is more in your eyes, but we are all entitled to our secrets.
It's enough for you to know that I plan to stop men like Commander Rhexenor and Cleon.
Okej. Okay. Czy stąd mogę się przeteleportować? Powinienem móc. Dobra. To się przeteleportujmy, będziemy tam szybciej. Ale będziemy tam szybciej już w następnym odcinku. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Pamiętajcie oczywiście o kciuku, subie i dzwoneczku. A jak jesteście nowi, to zapraszam was też na kolejny odcinek, który już o siedemnastej albo piętnastej jutro, w zależności od której godzinie tego wrzuciłem. Na dziś to tyle. Trzymajcie się. Cześć.